Muzyczny Dublin.
Twoje radio, twoja muzyka. Radio kropka P L.
Dwudziesty piąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy powoli dobiega do końca, a w zasadzie dwunasty w Dublinie. Ze mną szefowa całego zamieszania, Agnieszka Krause-Ginger.
Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny.
Co prawda to nie jest jeszcze czas podsumowań, ale już powolutku możemy powiedzieć, jak wyglądał dzisiejszy finał i jak to wyglądało z latami ubiegłymi.
Moi kochani, no jest jakieś totalne szaleństwo. Tutaj jesteśmy w Grand Social, kończymy już powoli, ale po prostu tylu ludzi jeszcze nie mieliśmy na finale. W tym roku była po prostu kompletna jazda bez trzymanki, było absolutnie fantastycznie. Licytacje, no coś pięknego. No Jacku, byłeś tam ze mną, atmosfera była tak niesamowita. Jabol poszedł za dwieście dwadzieścia euro, cytrynówka za trzysta osiemdziesiąt.
trzysta osiemdziesiąt.
Dokładnie, tam były wojny, tam były walki, koszulki wośpowe, dwieście euro i powiedzieliśmy panom, słuchajcie panowie, oboje dostaniecie po koszulce, jeżeli oboje wrzucicie dwieście euro do puszki i tak właśnie się stało. Niesamowita atmosfera, coś absolutnie wspaniałego. Myślę, myślę, szacuję, że mamy więcej kasy niż w zeszłym roku. Nie wiem, czy to będzie dubliński rekord w tym roku. Mam cichą nadzieję, że będzie. Nasz rekord to trzydzieści pięć tysięcy do tej pory. Natomiast no, je, było pięknie, było absolutnie pięknie.
Rekord, o którym wspominasz, to jest rok dwa tysiące trzynasty, jeżeli się nie mylę.
Tak jest.
Jaka kwota wówczas była?
Ponad trzydzieści pięć tysięcy, nie pamiętam, tak, ale trzydzieści pięć tysięcy z groszem, no.
Ponad trzydzieści pięć. No dobrze, a co dziś oprócz tego, o czym mówiliśmy, typu wino, e, cytrynówka i tak dalej, cieszyło się największym powodzeniem, na przykład z rękodzieła? Bo wiem, że rękodzieło zawsze jest popularne na każdym wośpie w Dublinie.
Tak jest, no generalnie tradycyjnie już na przykład mamy serce mozaikowe zrobione z drewna, które z roku na rok przychodzi do różnych rąk. To jest niesamowita historia, po raz pierwszy w dwa tysiące dziesiątym to zrobiliśmy i za każdym razem to serce wraca. W tym roku wróciło i zostało wylicytowane za dwieście dwadzieścia euro, także to jest niesamowite. W tym roku bardzo dużą popularnością cieszył się sport. Koszulka fantastyczna właśnie od muzycznego Dublina poszła za pięćset dziesięć euro. No to jest naprawdę wynik absolutnie niesamowity.
No miałem okazję uczestniczyć z Pawłem Burym w tej licytacji, rzeczywiście było szeroko, ale pojawiły się nowe twarze, Agnieszka, pan Adrian, który stał się ulubieńcem publiczności, człowiek, który być może zostawił dziś pewnie około tysiąca w skarbonkach.
Ja tak szacuję, że około tysiąca wrzucił w skarbonkach i słuchajcie, to jest niesamowite, bo później do mnie ludzie, ludzie podchodzili i pytają mnie, a czy ten facet ma naprawdę kasę? I ja mówię, no tak, za każdym razem wchodził na scenę i wrzucał do puszki, odliczaliśmy wszystko. No jest niesamowicie, naprawdę niesamowicie, nowa twarz faktycznie. Pozdrawiamy tutaj z tego miejsca pana Adriana, było fantastycznie. Jest wciąż, no bo jeszcze ostatnia kapela gra, jeszcze raz wchodzimy na ostatnią licytację. Mam nadzieję, że będzie równie gorąco, mamy jeszcze trochę gadżetów z fundacji w tym roku, naprawdę fundacja nas bardzo zadbała, za co serdecznie dziękujemy oczywiście.
Agnieszka, wiem, że mamy na koniec jeszcze bardzo fajną sprawę, koszulkę z autografami piłkarzy, to jest już na deser.
Tak jest, na deser. Mamy ją tutaj od fan, polskich fanów w Irlandii.
Polscy fani w Irlandii, czyli Stowarzyszenie naszych miłośników piłki nożnej. Proszę bardzo, tak to wygląda. Zostawiliśmy to na deser, bo jak wiemy, bardzo często te ostatnie licytacje kończą się rekordowymi sumami.
Absolutnie tak, naprawdę to jest niesamowite, bo już w tym momencie ludzie po prostu wiedzą, ile zostało im kasy, już chcą iść do domu, już mają iść do domu, ale wiedzą, że jeszcze portfel jest wypchany, więc już licytują wtedy już na tak, zupełnie na maksa, prawda?
Wróćmy jeszcze do Poparzonych Kawą trzy. Zespół pojawi się koncertowo, pojawił się również dzisiaj, można było zrobić z nimi zdjęcie. Pojawili się również wśród ludzi, no, podpisywali płyty, wylicytowali również swoje gadżety, bo trzeba dodać, że choć nie było to pewnym, oni zagrali dzisiaj koncert, zagrali dwa kawałki. Mało tego, można było wygrać ich własnoręczne podpisy i płyty.
Tak jest. Poparzeni Kawą trzy nas totalnie zaskoczyli. Przyjechali tutaj na piątkowy koncert. Była niesamowita atmosfera, absolutnie niesamowita, zwłaszcza że Rafał Bryndal wszedł na koncert i pomiędzy numerami opowiadał różne dowcipy, opowiadał historie fantastycznie. I później generalnie powiedzieli, słuchajcie, no to wpadniemy do was również w niedzielę. Mówimy, super, no to wpadajcie. No i przyszli i mówią, ale przyszliśmy z instrumentami, możemy też zagrać. I mówimy, rety, co się dzieje, jasne, wchodzicie na scenę. Nie no, niesamowita, naprawdę niesamowita atmosfera. Ten finał będzie, jest jubileuszowy, ale już w, naszych, w naszej pamięci został jako taki naprawdę, naprawdę wyjątkowy.
W pamięci będzie jako wyjątkowe, ale pamięć też określają liczby. Mamy nadzieję, że będzie rekord. Ale zanim te pieniądze zostaną zbierane, zanim skarbonki zostaną przeliczone, kiedy będzie wiadomo mniej więcej kiedy i jaka kwota została zebrana? Mamy, macie jakiś, jakiś termin? Koniec tygodnia, dwa tygodnie? Jak to długo trwa? Bo wiem, że to jest spora praca.
Nie, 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 jedziemy, słuchajcie, działamy, działamy, działamy szybciuteńko. We wtorek wszystko już będzie policzone, ale umówmy się, że we, we wtorek w nocy, czyli w środę rano tak naprawdę. W zeszłym roku skończyliśmy liczyć o czwartej nad ranem. Um, Także w środę podamy już do publicznej wiadomości, ile uzbierał Dublin w tym roku. A warto powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że oprócz Dublina z nami grało Ennis, Limerick, Naas, kilka miejscowości, które generalnie do nas się przyłączyli i powiedzieli, nie chcemy zakładać swojego sztabu, bo wy jesteście tacy fajni, chcemy się po prostu do was przyłączyć, także jesteśmy, no gramy tak naprawdę w całej Irlandii tym naszym, tymi dwoma naszymi sztabami dublińskimi, co jest, co jest niesamowite, dlatego że no, nie spotykało się tak wcześniej, żebyśmy się my Polacy za granicą aż tak łączyli, że ludzie przychodzą, ja im proponuję, słuchajcie, zapiszcie się, zróbcie sobie indywidualnie. Oni mówią, nie, my chcemy z wami, my się z wami chcemy połączyć, z wami chcemy grać, z wami chcemy być do końca świata jeden dzień dłużej. Także no, rewelacja, naprawdę w tym roku coś niesamowitego.
Czyli Agnieszka, można powiedzieć, że kolejny finał odbędzie się, choćby nie wiadomo co, już wyglądamy daleko przed siebie. Będzie kolejny finał trzynasty i to będzie zapewne również szczęśliwa trzynastka.
Myślę, że będzie szczęśliwa, a póki co w międzyczasie większość sztabu wybiera się na Woodstock w sierpniu, dlatego że uważamy, że się odbędzie, pomimo tego, że będą problemy. Natomiast zapraszamy wszystkich razem z nami, jedziemy całą ekipą, jeżeli macie ochotę, dołączcie do nas, dajcie nam znać na sztab małpa dublin wośp kropka org kropka p l. Ja obsługuję tego maila, dajcie znać, jeżeli chcecie jechać na Woodstock, zbierzemy się całą ekipą i pojedziemy razem.
Agnieszka Krause, szefowa sztabu w Dublinie. My wybieramy się już za kilka chwil na kolejne licytacje i mamy nadzieję, że będą to licytacje wyjątkowe. Moc pozdrowień, Agnieszka, dzięki.
Dzięki wielkie.